Siemano, z tej strony Kosiorski, to jest The Seven Deadly Sins Grand Cross. Dzisiaj trening grotto, trening dungeon, opowiem o nim, pokażę drużyny, jakimi mi się udało przejść najtrudniejsze poziomy, żeby móc używać tutaj ticketów, ponieważ trening grotto, trening dungeon, zwał jak zwał, jest powiedzmy zapomniany przez wiele osób, ponieważ no, to była aktywność na początku fajna, potem bardzo żmudna, powtarzająca się. Nakombinowali, niby dali update i właśnie w tym update'cie jest fajna sprawa, bo dodali możliwość skipowania tych poziomów pod pewnym jakby, no trzeba przejść misję, żeby to móc robić. Przede wszystkim trening dungeon, jak widać mam 10 kluczy. Te klucze dostajemy bodajże co 2 tygodnie jeden. Oczywiście to się może zmienić, bo czasem dają, czasem nie dają, znaczy póki co dają co 2 tygodnie raz, dali chyba co tydzień. No i ogólnie też to się otwiera raz na tydzień, więc przez jeden jakby tydzień mamy darmowe wejścia, a to dodatkowe sobie możemy dokupić. Jeżeli wejdziemy do tego, to mamy do dyspozycji 9 walk i co trzecia walka to jest walka z naszą jakby lustrzanym odbiciem naszej drużyny. Przedstawię wam, o co chodzi. Zobaczcie, są 4 etapy, level 1, 2, 3, 4. Czwarty mam już 5 gwiazdek. Właśnie dziś wam pokażę, głównie pokażę te drużyny, którymi udało mi się zdobyć tych 5 gwiazdek, żeby móc skipować, bo zobaczcie, mogę użyć z auto clear, skip ticket i będę miał ten poziom zaliczony. Ale zanim to przedstawię wam, o co chodzi. Generalnie, jeżeli jesteście w stanie zrobić, to polecam wam właśnie level czwarty, przejść na tych misjach. Nie musicie ich robić wszystkich od razu, no ale tak będzie lepiej. Jeżeli nie dajecie level czwarty robić, można też niższe. Każdy poziom ma oddzielne misje, trochę inne. I zobaczcie, przykładowo niższy poziom, bo level trzeci ma tutaj misję, żeby mieć na przykład 108 tysięcy powera lub więcej i inne te rzeczy. A level czwarty, ciekawe czy jeszcze będą pokazane, tak. Level czwarty 144 tysiące combat class, to można z jedzeniem. O, tutaj postacie, które mamy, nie wliczają się ich tutaj ekwipunek, więc tutaj jest bardzo ważny awakening, level, kosmetyki, także to jest bardzo ciężkie do zdobycia ogólnie. Pamiętajcie, że jeżeli dacie postać tutaj w tylnej linii, to też podbija combat class. Od razu też taka rada, jeżeli macie niższy combat class bez jedzenia, to polecam combat class, jedzenie lub HP i wtedy macie wyższy i wtedy można auto ticket użyć, bo nieraz nie można, jak nie macie poniżej. Dobra, przykładowo tę misję. Od razu tutaj lewy górny róg, macie pokazane, co może wydropić z tego, co robi ten przeciwnik, możecie sobie powchodzić, popatrzeć w jego skille. Ogólnie na przykład ten Sigurd cały jest dosyć mocny, mocno bije naprawdę. Zabiera atak, znaczy HP, atak def, no podstawowe statystyki i sobie dodaje. Także trzeba użyć jakiegoś coś, co zabiera mu buffy, albo nasz wyczyści z tych debuffów. A tu są, zobaczcie, nagrody z misji. Za pierwsze zrobienie misji pięciogwiazdkowej mamy diamont i tak dalej, i tak dalej. I to jest zawsze jakby z Każdy, tak jak mówiłem, każdy poziom, level 1, level 2, level 3, level 4 ma tę misję. Także pomimo tego, że już zrobiłem level 4 na 5 gwiazdkach, jak będzie mi się nudziło kiedyś, mogę zrobić niższy poziom, żeby zgarnąć misję. Tylko że to są już inne misje. Ale mogę użyć tej samej drużyny. Też mega ważna rzecz. Daną drużynę, jak tu użyjecie, nie możecie jej dalej używać. Jest już ona jakby zużyta i dlatego trzeba przemyśleć dobrze, co używamy. Pierwsze drużynę już Wam pokazuję, nie będę grał tych etapów, bo są czasem długie i by filmik trwał 30 minut, pokażę Wam po prostu drużynę. Jak macie już taką mocniejszą, powyżej 120 tysięcy powera, myślę, że dacie radę coś tutaj wykombinować. Drużyny można też zmieniać, to nie jest to, że to są najlepsze na świecie, po prostu to było to, co mi pasowało, można kombinować, ale warto brać, jakby patrzeć na dane misje. Na przykład tutaj, przypominam, nie trzeba zrobić wszystkich naraz, możecie na przykład raz zrobić wszystkimi postaciami z HP Attribute, czyli zielonymi, a potem już bez zielonych, bo ta gwiazdka wam zostanie. Ale tutaj tak, trzeba mieć powyżej 140 tysięcy combat class, to wszędzie praktycznie trzeba. Trzeba mieć HP Attribute, czyli zielony, przeciwnik jest czerwony, czyli mamy nie przewagę, tylko jesteśmy na słabszej pozycji, disadvantage. No, mamy słabsze ataki i jeżeli chodzi o misję, to wszystkie są w przeciwnym kolorze. Jeżeli byście chcieli normalnie grać, to raczej byście brali pozytywny, tu niestety negatywny. No i tu co już się zmienia. Te trzecia, czwarta się zawsze zmienia misja. Trzeba przejść stage używając minimum 4 stance skilli. Oraz piąte używać chociaż jednego demona w drużynie i szóste to jest, piąte to jest też zawsze powyżej 50, 60% HP mieć na końcu, to też nie jest takie łatwe. No i ja tutaj miałem demona, miałem te postacie jako kontry, Elizabeth tutaj wybrałem, żeby był łatwy ultimate, to wtedy ultimate też na Estarosie, właśnie tutaj ja tak używałem, że wjechałem na początku kontry, szybki ultimate od albo Elizabeth, albo od Estarosy, żeby on miał swojego ultimate'a i po prostu jedną turę nam to dłużej dało, a ogólnie też damage Estarossa tu ładnie kombinował kontrami, ale ciężki stage. No i ja teraz jestem w stanie, zobaczcie, to zrobić skip. Jeden poziom jest, którego nie mogę skipować, to będzie trochę słabe, bo nie udało mi się go przejść za całym razem, po prostu zapomniałem o jednej misji, bo zmieniałem drużynę. No i zobaczcie, zrobiło się na środku, pojawiło się 1 na 3. To 1 na 3 to jest, dobra, kolejny etap. No i tu też to jest moja drużyna, którą używałem. Hop, misje jakie są, czyli to samo, trzeba HP używać, czyli akurat też zielonych na czerwony. Tam też był czerwony, chyba tak, tu jest czerwony, także tu zielonych znowu używamy. Jakbym chciał zamienić, Na zielonych. To zobaczcie, na samym dole są te postacie, które już użyłem, nie mogę ich drugi raz użyć. Czyli nawet jeżeli skipujemy, to te postacie zużywamy. Co prawda teraz możemy je zmienić na jakieś mniej użyteczne i zostawić te użyteczne na coś innego, ale nie, ja tam nie będę aż tak kombinował. HP attribute, jeden, użyć mniej niż jeden ultimate move, czyli bez po prostu ultimate'a musimy to przejść. I z Hero Giant, czyli Giantem jakimś w drużynie, czyli to. Ja tutaj zrobiłem, że ona ta używała i broniła, a ta dwójka ładnie atakowała. To też sobie skipniemy. No i jakieś fajne nagrody chyba polepszyli je. Trzeci etap, przejście. Chyba wcześniej to było tak, że jeżeli graliśmy mniejszy niż najwyższa gwiazdka, to to się na środku nie liczyło. Albo mniej się liczyło, teraz się liczy zawsze bodajże. No i akurat trafiliśmy na poziom, którego nie mam zrobionego na max. Ajajaj. Dobra, także tak wygląda to, co ja tutaj miałem zrobione. Nie są zaznaczone misje, których nie mam. Tutaj użyłem takiej drużyny. Jest to ciężki, mega ciężki etap. A, bo użyłem tutaj... Trzeba mieć tutaj postać, która zaczyna się od SR. Nie ma takiej informacji, trzeba pamiętać albo popatrzeć na internecie, która była SR, jak nie pamiętacie. A on jest R-ką początkowo. Więc trzeba wybrać coś, co zaczyna od poziomu SR. Nie pamiętam, czy ta Elizabeth nie była taka. <clears throat> To też chyba Jericho zaczynała od poziomu SR, no nie jestem pewny. Użyjemy jej. I coś tutaj mocniejsze, znaczy byleby combat class był wyższy. I coś takiego. I cóż, nie mogę skipnąć, więc wam krótko zaprezentuję ten etapik. O ile się uda, bo to też się nie zawsze udaje. Czyli tak, musimy powyżej 1440 mamy czerwonych samych, 3 ultimate'y, trzeba użyć jedną starting SR, jest i powyżej 60% HP. Tak, wydaje mi się, że wszystko w porządku. My zaczynamy i <clears throat> właśnie, żeby zrobić misję, ja miałem tam 4 misje, myślałem, czyli jakby muszę zrobić wszystkie naraz teraz, jednak myślałem, że to można po kolei. Tam nie miałem tej SR zrobionej, teraz mam w drużynie SR-kę i cóż, trzeba jak najszybciej na niej ultimate, to też jest dla nas defensywa fajna. I się zastanawiam, jak to zrobić. To nas trochę wyleczy, a on wytankuje. Na razie coś takiego.
No i dobrze, bardzo dobre karty doszły, szczerze mówiąc, bo przesunę, będzie na ultimate'a ze strony tej Elate. No i zobaczcie, on też bije wszystkich. Trochę dużo oberwały wszystkie postacie. Na Arturze też bardzo polecam, jak on tankuje. W sumie i ban tutaj ultimate bym mógł od razu zacząć. Bez znaczenia. Muszę 3 ultimate'y użyć, czyli tak naprawdę najlepiej jakbym jeszcze szybko zgarnął na każdej postaci jeden ultimate. Oczywiście mogę jedną postacią zrobić 3 ultimate, ale to będzie bardzo długo trwało. Do Artura mam tylko jedną kartę, co może być problematyczne. I zobaczcie, ona już bardzo oberwała. Wow, i mi zaraz ginie. Dlatego no, często lepiej po prostu nawet się poddać. No się wyleczyła, bo tam pasywki w ogóle. I skill od bana. Czasem lepiej się poddać i cóż. Czekajcie, jak to teraz zrobić? Czyli może to przesunę. Dobra, ogólnie sprawa wygląda ze względów na taunty trochę kiepsko. Obawiam się, że będzie problem z tym 66%, 60% zdrowia. Ale jest jakaś szansa. Teraz ładnie zatauntujemy. Co też mi się podoba, to będziemy mieli dwa ultimate i też level 3 detonate, co raczej bardzo nam ułatwi tutaj przetrwanie ogólnie. Myślę, że dwie karty. Niech będzie w razie co jeszcze ona, żeby sobie szybciej miała tego ultimate'a. Dobra, mamy problem, bo na pewno ona nie ma powyżej 60% zdrowia, ale już nie chcę tego bardzo przeciągać. Niby mógłbym nią zaatakować i troszeczkę się wyleczy, ale wydaje mi się to troszeczkę ryzykowne, bo możemy po prostu nie pokonać przeciwnika. O dobra, pokonalibyśmy go spokojnie. Bardzo ładny damage siadł. A, on jeszcze ma active pasywkę, że się leczy. Właśnie to mi się wydawało. No, o wow, przeżył na takim małym zdrowiu.
Ajajaj, nieciekawie. Jakbyśmy mieli jeszcze tamta, to mogłaby się ona fajnie wyleczyć, no ale niestety. Także to jest dosyć ciężkie poziomy. Można, tak jak mówiłem, je na niższych przejść dany etap. No na pewno ona już nie ma powyżej iluś tam procent HP, ale niech będzie coś takiego. Hop. Ban sobie raczej powinien poradzić, on też ma zwykłe ataki ładne. Dobra, czyli ten jeden poziom zaliczony, drużyna jeszcze nie aż tak fajnie na te 5 gwiazdek, niestety. Zaliczone znowu 4, ale tej piątej brakowało. Czyli nie można tego zrobić, że trochę teraz, trochę później. Troszeczkę, no, z tym mogłem na początku troszeczkę zamieszać. No ale dobra, czyli to zaliczone. Na środku nam się odblokowała żółty poziom, który po prostu teraz tam są lepsze nagrody. I tam gramy z ostatnią drużyną, naszą drużyną, z kopią naszej drużyny. Jak sobie zobaczymy, to jest to, jaka nasza drużyna, o, nawet nie ostatnia, wcześniej była ostatnia, teraz jakaś, nie wiem, która to była nawet. No ale która jest z naszych kopii drużyny i tutaj jest jakby największa szansa na te equipment and gravestone'y. Także warto to robić, tego się nie da zeskipować i tutaj też tracimy nasze postacie. No dlatego to też co trzeci etap grajcie. Ja tylko pokażę wam jeszcze drużyny, jakie miałem, bo to jest kwintesencja tego filmiku. Tutaj trzeba jakby 3 razy zaszkodzić jakby przeciwnikowi, czy stuna, czy Petrify'a dać, dlatego na przykład on był tu dobry do Petrify'a, on tu był, żeby nie mógł atak skillsów używać, a The One po prostu go niszczył atakami i Human w drużynie, czyli on. Niebieska drużyna, zobaczcie, teraz nie mam też odpowiedniego combat class, ale jak sobie odpalę HP <clears throat> jedzonko, to to ładnie podskoczy, nie mam staminy, ale to też ładnie skipujemy. No i jakieś nagrody fajnie i lecimy dalej. Tu już wszystko będę miał na 5 gwiazdkach, więc szybko pójdzie. Zobaczcie, tu nawet jest 3 gwiazdki, zrobiłem sobie na auto po prostu level 1, także no to dodatkowe misje to są darmowe. Tutaj jest taka sytuacja, że trzeba usunąć 9 debuffów i mieć tylko female heroes, female postacie, czyli tu jest bardzo ważna ona, ponieważ usuwa tym debuffy. To była naprawdę no, podstawa tutaj, bez niej to może być problematyczne. No i czerwonych dziewczyn aż tak dużo chyba nie ma, ale no ja czymś takim zrobiłem. No i cóż, i też musiałem użyć dużo tych ulepszeń na te postacie, ale jakoś się udało. Kolejny poziom. Tutaj co było dobre, on tutaj tankował, tu trzeba było też użyć 3 ultimate'y, to ona spokojnie nas leczyła. I mieliśmy mieć Fairy, czyli no tutaj w tym przypadku Kinga jako wróżka po prostu. I zaliczone.
Jeżeli nie gracie tego na misję, no to warto grać jakby kolor, tak jak mówiłem, dobry, nie ten na przykład jak jest czerwony, no to niebieski, nie zielony, ale na misję lepiej sobie zagrać i to zrobić wszystko. Ten jest bardzo prosty bosik, znaczy prosty, łatwo go akurat udało mi się przejść, ale nie zawsze może być prosty. Musimy użyć rank level 3 3 razy, mieć human w teamie, no i Gowther tu jest idealny, żeby właśnie użyć level, podnieść innym skille do level 3 i jakoś to pójdzie. Jeszcze dwa nam zostały poziomiki do omówienia. Tutaj ten bodajże też był, no nie byłby taki ciężki, bo tutaj mocna drużyna. Trzeba miało mieć Godness, czyli no, czy Margaret, czy tego, tam on tu tankował bardzo ładnie i usunąć 9 debuffów. No to zarówno ten, jak i ten mógł usuwać debuffy. Czasem trzeba było poczekać, aż przeciwnik nas będzie <laughs> debuffował, to też tak troszeczkę kiepskie, no ale misję trzeba zrobić, żeby można było to skipować. Nie są one łatwe, ale to są też takie, no dla, no, żeby się namęczyć. I ostatnie, czyli przejść bez ultimate'a z demonem w drużynie, no i czerwona drużyna. No to ja tutaj tego użyłem, ten tu robił robotę, ona tankowała, a ten był demonem, który ładnie niszczył. No i tak to wygląda. Przypominam, to co jest po środku, zawsze bijcie, co 3 poziomy, bo to daje największe nagrody, ja tylko na potrzeby filmiku to ominąłem. I kolejne sprostowanie, pamiętajcie, te misje jednak trzeba wszystkie zrobić naraz, bo mogłem o tym zamieszać. I warto czasem, nawet jeżeli nie dajecie z najwyższym poziomem, przejść na niższy i pamiętać o tym, że jak raz użyjecie postaci, to już one nie przechodzą na kolejnej walce, już ich nie możecie użyć. I tyle. Także taki ciekawy evencik, raz w tygodniu otwarty, można go otwierać za keje, które dostajemy raz na 2 tygodnie. Wszystko. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć.